Dobra, mamy hiciory, ale coś tu widzę nowego. Za dużo nie ma, ale coś podniesiemy, co? Od góry wszystko znamy. Są jakieś misy, takie białe, zaraz je podniosę. Słoiczki na lewo, też podniesiemy. Decha i... Dzień dobry. Proszę. I chyba wszystko.
To nie.
Także dobra, zobaczymy te słoiczki. Bardzo ładne te słoiczki.
I nie ma.
Mhm. Za 12 zł. Gdzieś widziałam takie większe, pokazywałam ostatnio na przeglądzie. Możecie sobie wrócić, ale nie wiem, który to był przegląd, także nie podam. Ale ekstra. Mamy tą misę 30. To jest nowość? Dla mnie nowość. Tak mi się coś kojarzy, że to będzie nowość. Znamy, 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 ale te słoiczki ekstra, co? Bardzo fajnie wyglądają. Może go dam na miniaturkę? Tutaj jakieś do przechowywania żywności za 6 zł. Mhm. I zielone puszki. Coś mi się kojarzy, że ja już je pokazywałam, ale podniosę, bo może nie pokazywałam, 7 zł. Reszta od góry. Znamy, to nie podnoszę. Podkładeczki. Czy to jest nowy wzór? Nie wiem, ale jest na hiciorach. 5 zł dwie sztuki. Te podstaweczki, to wszystko w poprzednich przeglądach, to nie powtarzam, ale jest fajna dycha. Dycha za 25 zł. O. No i? Mhm. Okej. I tutaj już nic nie widzę. Dobra, to chodźmy jeszcze obok. Kolejna półka hitowa i tutaj powinna była przyjść od razu, bo zobaczcie, ile hiciorów. Ach, dobra, patrzymy. Nie wiem, co to jest, ale fajnie wygląda. Aha, to się świeci po prostu. Mhm. A cena? No, cenę nie wyjmę, także nie podam, jak znacie. To napiszcie w komentarzu. Zobaczcie, jest zaklejone, nie mam jak wyjąć, nie? Okej. Myślałam, że to jakiś brylant, ale no taki ala brylant. Ładne pudełeczko za 17 zł. Mhm. Pucharki nawet niezłe, zobaczcie. Aha, do tej zielonej kolekcji za 5 zł. 5 zł tylko? Serio?
Jakieś lampeczki. Są takie większe, takie kule, kojarzycie? Z takim wypełnieniem właśnie. 20 zł. I tutaj jakaś poszewka. Za 17. Czyżby to jest ta najnowsza kolekcja? Może. No to póki co widzę tylko tą jedną poszewkę. Łapacze znamy. Pomijam. Lampy, może ta tutaj. Za 50 zł. Tam tylko przypomnę cenę obok 50 również. Nie wiem, czy to jest nowość, ale jak już podniosłam, 15. I kocyki. Za 50 zł 130 na 160. O. Coś takiego. Może ja to wyjmę. Będzie lepiej widać. Ale coś kojarzę, że już to pokazywałam. Te doniczki za mną chodzą. Ale jeszcze się zastanawiam, jak coś. Okej. Te lampki ładne, ale już je znamy, 30 zł. No i przejdźmy tutaj do tej ostatniej półeczki. 60 zł. Taka jodełka, ale nie wiem, czy to jest. To chyba już znamy. Tutaj coś biało-czarnego. To chyba też znamy. Nie wyjmę, bo to wszystko mi gruchnie. I ewentualnie jeszcze takie okrągłe. Tak, średnica 70 cm za 25 zł. Czy to jest nowość? Czy to mi się uda wyjąć? Nie wiem. Tu widzę na pewno nowości, zaraz je zobaczymy. O, coś takiego. Dobra. Są to stoliki, ale jeszcze nigdzie nie widziałam ich rozłożonych. Już nie wiem, jak się prezentuje, jestem mega ciekawa. Dobra, zobaczmy jeszcze tylko tutaj te chodniczki. 35 zł za wymiar 50 na 80. Aha, nie wyjmę tego, nie? Bo nie mam jak, ale bardzo mocno siedzi, nie? Nie wiem, czy coś widać w ogóle z tego wzoru. I jeszcze 60 na 90 za 40 zł. Ten wyjmę, a ten wyjmę. Dobra, udało się. O, tak się prezentuje. Jeszcze coś większego. 80 na 120 za 80 zł. To jest fajne, czekajcie, zobaczę sobie.
No niezłe. Chwila na kosze, ale powiem Wam, że tu na koszach nic nie widzę nowego. To są nowości, ale my je tu wszystkie znamy, także nie będę powtarzać, co? Ramki, rameczki. Też tutaj coś na... Nie, też znamy. Może tylko przypomnę cenę tutaj tej 70, a ta większa też 70. I największa 35. Dobra, przejdźmy tam w bok, może będą rozłożone jakieś stoliczki, to sobie zobaczymy ten, na który tak bardzo poluję. <laughs> Chwila na szkło. Tak stoję i się zastanawiam, ale chyba to jest znowu 17 zł 6 sztuk. Takie malutkie kieliszeczki, 160 ml. Nawet to sprytnie wygląda. A te tutaj, no nie wiem, 20 zł, jak coś, 215 ml, 4 sztuki. I jeszcze tutaj coś widzę. 8 zł. A ile to jest mililitrów? No nie widzę. <laughs> Także nie podam. Okej. Coś jeszcze chciałabym zobaczyć? Nie, tutaj nic już nie chcę. Okej. Dobra, kubki, kubeczki. Chcemy coś? Czy nie chcemy nic? To są nowe na pewno, ale już je pokazywałam. Tak, pokazywałam te jasne, to jeszcze są takie ni to brąz, ni to czerwień. 8 zł. To nie, to wszystko znamy. Także taka mała aktualizacja, szybki rzut okiem. Ok, idziemy dalej. Dział kuchnia, ściereczki, łapki, te szare może. 12 zł, 3 sztuki. Powiem Wam, chyba wyprzedaż się już pomału kończy, ale jeszcze gdzieś tam poszczególne wieszaczki na wyprzedaży, także jeszcze jak próbujecie sobie coś ogarnąć na wyprzedaży mocnej Pepco, to gdzieś tam to jest chyba nowość. Można jeszcze coś spotkać. No tak wstępnie się rozejrzałam. To chyba już jest po tej mocnej promce. No nie, było mi 3 dni w Pepco chyba, tak? Tak. To już chyba zapewne się skończyło. Też fajny kolor. I to jest chyba nowość. Fajne zapinanie, zobaczcie tutaj. Że on się nie będzie rozwijać, nie? Także jak mówię bzdury odnośnie wyprzedaży w Pepco, to mnie poprawcie w komentarzu, że na przykład trwa jeszcze, nie? Babo, opowiadasz głupoty. Okej. Coś nowego? Nie wiem.
8. Mhm. O, i chyba tutaj, jak się nie mylę, 7. I to ostatnio pokazywałam, też jest nowość, ale już nie będziemy powtarzać. Mhm. Ok. I idź baba, bo tutaj nic nie widać. A nie, dobra, ach, jednak jest coś. Są takie zestawy 3 desek. O, ale chyba nie wyjmę tego. Fajnie tutaj z taką gumą. Nie wyjmę, nie ma szans. Dobra, nie wyjmę, nawet nie zrobię myk, bo nie przyłożę tam telefonu, także jak znacie cenę tych desek, to napiszcie w komentarzu, jakby to wyjąć, to by trzeba było zdjąć, żeby to wyjąć. No ale dobra, nie będę tak tutaj robić takich zabiegów. Za długo się zejdzie, nie? No, okej, tutaj jeszcze tak się rozglądam, ale nic nie chcemy, to idziemy dalej.